Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszego podcastu Szczycieńska Młodzież na Mazurskiej Fali. Z tej strony Maciej Paprotny.
Oraz Filip Włodkowski.
11 listopada obchodzimy święto odzyskania niepodległości. Z tej okazji nasz reporter Filip ruszył w teren i zebrał różne opinie wśród mieszkańców Szczytna.
Niektórzy twierdzili, że należałoby obchodzić te święto radośnie, a niektórzy, że poważnie, a jeszcze inni twierdzili, że należałoby wymieszać radosne oraz poważne świętowanie. Wyniki tej sondy usłyszycie Państwo w tym podcaście, a my z Maćkiem postaramy się o komentarze na temat tej sondy.
No dobrze, Filipie, ale w twojej opinii jak powinniśmy obchodzić to jakże uroczyste święto?
Osobiście uważam, że można połączyć zarówno poważne, jak i radosne świętowanie. W poważnym chodziłoby bardziej o wspomnienie wszystkich tych, którzy poświęcili życie w zamian za naszą wolność, a w radosnym po prostu celebrowalibyśmy wolność, którą odzyskaliśmy po 123 latach niewoli.
Osobiście twierdzę, że obecne obchodzenie święta jest okryte zbyt dużym patosem. Uważam, że powinniśmy je obchodzić stricte radośnie. Najważniejsze jest, żeby cieszyć się z wolności, świętować to, celebrować poprzez różnego rodzaju parady, defilady, tak jak na przykład dzieje się to w Stanach w trakcie 4 lipca.
Zgadzam się z tobą, jednak że należałoby dać też miejsce dla tych, którzy, tak jak powiedziałem, poświęcili życie dla nas. Tyle osób zginęło podczas walk w zaborach, żebyśmy mogli teraz żyć i między innymi nagrywać ten podcast. Co ty na to, żebyśmy teraz posłuchali opinii ludzi na ten temat?
Jestem za.
Pierwszej.
Posłuchajmy pierwszej opinii.
Myślę, że radośnie. Musimy się cieszyć z tego, że odzyskaliśmy wolność, bo to był bardzo długi okres niewoli, 123 lata. Więc myślę, że jak najbardziej. Chyba smutek nam niepotrzebny. To pozwoli nam też docenić, jak wolność jest ważna dla narodu, dla jego rozwoju, tak, dla przyszłych pokoleń.
W tej opinii pani stwierdziła o wolności, która jest na pewno ważna, zwłaszcza dla nas. Po tym jak byliśmy pod zaborami, wolność powinniśmy ją celebrować. I bardzo dobrze stwierdziła.
Też zgadzam się z tym, że zostało tu zawarte taka, myślę, główna myśl całego święta, czyli wolność, o którą 123 lata walczyliśmy w nieudanych powstaniach. No, nie cieszyliśmy się po 1920, nie cieszyliśmy się z nią zbytnio długo, ale później już rok 89 udało się wszystko odzyskać, więc również uważam, że kwintesencją tego święta powinna być właśnie radość z tej wolności, którą trudem uzyskaliśmy Ale którą mamy i którą powinniśmy się cieszyć i trzymać ją blisko siebie dla najbliższych, dla przyszłych pokoleń.
Pewnie, ale nie każdy ma taką samą opinię jak pani, która przed chwilą powiedziała. Niektórzy myślą, że powinniśmy poważnie strasznie traktować te święto. I teraz wysłuchajmy tej poważnej opinii.
Moim zdaniem święto jest jak najbardziej poważne, ale czcić można na wszelkie sposoby, zarówno na wesoło, jak i na smutno. A znaczy na poważnie, nie smutno, tak? A tak generalnie to o historii trzeba pamiętać.
Pamięć o historii jest ważna, powinniśmy pamiętać o tych, co odeszli. Pan w tej wypowiedzi stwierdził, że powinniśmy przejmować się przeszłością, która odeszła, co jest dość ciężkim tematem, bardzo ciężkim w obecnych czasach, czyli pamięć i walka o patriotyzm.
Ja mógłbym do tego dodać tyle, że powinniśmy też uczyć innych o pamięci, gdyż jesteśmy w końcu pokoleniem nowoczesnym teraz, która nie za bardzo, młodzieży, która nie za bardzo interesuje się historią, a powinniśmy wiedzieć, co uczyli nasi przodkowie, a żebyśmy mogli teraz cieszyć się wolnością.
Też się zgadzam z tobą, Filipie, bo jednak obecnie mamy problem z tym, że pokolenie, które przeżyło czasy ciężkie, ciężkiej niewoli, czasów wojen i epidemii, po prostu, no niestety, ale odchodzi. Powinniśmy jednak pamiętać o nich, pamiętać o tym, co oni przeżyli i uczyć się na błędach przeszłych pokoleń, aby nie popełniać tego, co się stało.
Dlatego, że to jest radość, że i Polska jest wolna, a nie rozpamiętywać to, co było kiedyś. Trzeba po prostu cieszyć się z tego, co mamy.
Opinia bardzo pozytywna. Pani bardzo cieszy się z tego, że może być wolna. My powinniśmy również wychodzić z takiego założenia, że jesteśmy wolni, jesteśmy szczęśliwi, że możemy mówić własnym językiem, uczyć się własnej historii, czytać własne książki, a nie to, że mamy je po prostu z góry narzucane przez kogoś, jakby nie patrzeć, obcego. Inne państwo, innego zaborcę.
Więc powinniśmy się cieszyć, że nie jesteśmy rusyfikowani, czy tam germanizowani, ani że nie jesteśmy potępiani za mówienie po polsku. I też za obchodzenie naszych świąt narodowych, gdyż w tamtych czasach byliśmy za to potępiani.
Myślę, że to jest no, dosyć poważne święto, więc myślę, że wzniośle powinno być obchodzone.
Czyli żadnych zabaw?
Wie pan co, no to jest święto państwowe, tak? Odzyskania przez Polskę niepodległości, więc zabawa w jakimś sensie miałaby być.
No jakieś takie radosne świętowanie zamiast takich pochodów smutnych, takie raźne orkiestry i różne takie.
Ale ja nie spotkałam się ze smutnym pochodem. <laughs> U nas nie ma smutnego pochodu.
Raczej takie poważne.
Nie, no po prostu, no, wie pan, no złożenie wieńca na przykład pod jakimkolwiek pomnikiem, tak? No to jest, no raczej poważna sprawa. Tutaj nie ma miejsca na, nie wiem, na skoki, tak? Tańce i tak dalej. Ale dlaczego nie? No, skoro jest Święto Niepodległości, jest radosnym dniem, czy właściwie dzień odzyskania niepodległości przez Polskę jest dniem, przynajmniej powinien być radosnym, tak? Więc w sumie dlaczego nie?
Pani bardzo idzie w kierunku tego, że patos łączy się z patriotyzmem i z państwowością. Jesteśmy niejako, może nie uzależnieni, ale od początku odnosimy taką, a bardziej wynosimy myśl tego, że jeśli coś ma być połączone z państwem, to musi być poważne, smutne i powinniśmy nie cieszyć się z sukcesów, ale pamiętać o porażkach. Powinniśmy cieszyć się z tego, co zyskaliśmy, a nie z tego, co straciliśmy.
No to może trochę o tym patosie jeszcze, jak wspomniałeś, no nie należy też patosu łączyć z patriotami, a to, co się czasami dzieje w niektórych miastach, na różnych marszach, no to niestety musimy na to patrzeć, patrzymy i po prostu nie tak powinno się to świętować. Nie rzucając butelkami w innych ani kamieniami, tylko poważny pochód w celu przykładowo złożenia wieńca pod pomnikiem, który skupia pamięć na temat tamtych wydarzeń i ta część poważna, również w mojej opinii, powinna wystąpić. A radosne to też przykładowo po złożeniu wieńcu można by, no nie wiem, na przykład śpiewać pieśni patriotyczne, żeby gloryfikować ten dzień.
Owszem, jednak myślę, że radosne obchodzenie święta bardziej by nas połączyło wszystkich, niżeli patos i powaga. Radość złączyłaby, tak jak wspomniałeś, różnego rodzaju koncerty. Myślę, że zjednałoby między sobą Polaków, którzy po prostu by radośnie obchodzili poważne święto, tak samo jak powinniśmy wspomniane przez ciebie wieńce, składać wieńce i pamiętać o ofiarach, ale nie zatrzymywać się na nich, pójść do przodu. Oni odeszli, ale walczyli o to, żebyśmy my mogli być tu i teraz.
Zdecydowanie, jeżeli chodzi o formę uczczenia Święta Niepodległości, to jestem zdecydowanie za formą raczej pogodną, radosną, wszak odzyskanie niepodległości łączy się właśnie z radosnym momentem, a nie ze smutnym, który należy wspominać ze smutkiem. Czasy niepodległości, tak, ale odzyskanie, no to już zmienia postać rzeczy, więc uważam, że powinno być coś radosne, wesołe, pogodne, obchodzenie tego święta. I masowe uczestniczenie oczywiście. Zdecydowanie przez młodych ludzi trzeba zachęcić w ten sposób, a tylko przez radość zachęci się młodych ludzi do obchodzenia, a nie przez smutek i taki niefajne momenty, które wyskakują od czasu do czasu podczas tych parad różnych tego typu. Więc zachęcając, również zapraszam młodego człowieka <laughs> też na obchodzenie.
Tutaj pani wspomniała o zachęcaniu młodzieży. Jak myślisz, Maciek, jak mogliby nas zachęcić do obchodów?
Ciężko powiedzieć, Filipie. Wydaje mi się, że takie, jak wcześniej wspominaliśmy, różnego rodzaju koncerty, zabawy. I tutaj nawet może trochę wspomogę PR-owo różne instytucje, ale właśnie taka angażowanie, dajmy na to celebrytów w sposób bardzo radosny, bardzo taką kwintesencję, żeby wybrać tą kwintesencję tego święta, czyli radość po prostu, żeby przebić tą smutną chmurę listopada, który panuje, w którym pojawia się święto zmarłych i smutna jesień. Przebijmy to, bawmy się, cieszmy się. Niech angażują się w to sławne osoby, niech nas angażują. Pracujmy razem, wspólnie, razem i wspólnie, żeby cieszyć się i żeby rozwijać patriotyzm, bo tak jak ta pani powiedziała, w jej opinii, jak i również w mojej, radosne święto, radosne obchodzenie świąt może wzniecić w młodych Polakach patriotyzm, gdyż patrząc na obecną młodzież polską, nie jest on zbytnio taką popularną cechą.
No ja bym nie chciał świętować tego jak wszystkich świętych tak ponuro, no bo w końcu ja bym się cieszył.
Zgadzam się, no ale zauważ to, że jednak obchodzimy to z taką bardzo smutną atmosferą, nie ciesząc się z tego, tylko bardziej smucąc się. Zauważmy, że wiele transmisji, różnego rodzaju defilad, są one radosne, jednak pokazują taką trochę ludzi smutnych. Wydaje mi się, że smutek jest dominującą cechą podczas tego święta.
No smutek wynika, jak myślę, z tradycji. W końcu już tyle lat to obchodzimy i to tradycja tak ukształtowała, żebyśmy to tak smutnie obchodzili, poważnie. A przy okazji młodzież mogłaby nauczyć starszych obchodów takich radosnych, byśmy się połączyli tak wspólnie i radosne świętowanie stałoby się powszechnością po pewnym czasie.
No ale właśnie, czy tradycji nie można przełamać? Przecież łamanie dogmatów jest po prostu cechą rozwoju i wchodzeniem w bliższą relację z daną instytucją, z danym ugrupowaniem. Jeśli złamiemy tę bardzo ciężką i, że tak powiem, grubą ścianę tego patosu patriotycznego, który stoi przed tym świętem, w końcu może będziemy wszyscy razem je szczęśliwie obchodzić. Radość. To powinno być cecha przewodnia.
Fajerwerki, zabawa, śpiew, taniec. Wszyscy powinniśmy być szczęśliwi i nawet pokazuje to relacja tej pani, która ewidentnie jest osobą starszą. Pani mówi, żeby zachęcić młodzież. Czyli sama czuje potrzebę tego, że młodzież nie jest zachęcona, a sama by chciała przerwać te, że tak powiem, błędne koło smutnego obchodzenia dnia 11 listopada.
W pełni się z tobą zgadzam, Maćku.
Radośnie.
A dlaczego?
<laughs> Nie wiem, nie mam pojęcia. Ale mi się wydaje, że to nie jest święto takie smutne, które trzeba by było nad tym płakać, nie wiem. Tak mi się wydaje.
Usłyszeliśmy pozytywnie nastawioną kobietę, nie ma co do tego wątpliwości, jednakże pani nie wie, w jaki sposób można by obchodzić radośnie to święto.
Tak, zgadzam się. Pani ewidentnie nie umie doprecyzować tego, znaczy nie umie, nie wie dlaczego. Po prostu postarajmy się wejść w jej skórę. Pani ewidentnie chce, żebyśmy przerwali to, żebyśmy się cieszyli. To jest święto niepodległości, radość, a nie zwykła jakaś smutna okazja, w której to powinniśmy wszyscy chodzić smętni i zapłakani. Cieszmy się, bo to radość nas zjednoczy.
Ile to w końcu czasu musimy tak paradować, tak w smutnym tempie? Powinniśmy przyspieszyć trochę. Jak cywilizacja leci do przodu, my też polećmy do przodu i przyspieszmy, uradośnijmy te święto.
W pełni się zgadzam, gdyż w tym wypadku radość może stać się napędem rozwoju naszego społeczeństwa.
Święto narodowe u nas dlatego jest takie podniosłe, bo wchodzi z naszego charakteru narodowego. My tak spontanicznie świąt nie obchodzimy z tego powodu, że mamy troszeczkę inną historię niż Amerykanie, tak? Mamy zabory, mamy wojny i jesteśmy psychicznie troszeczkę inaczej skonstruowani. Poza tym mamy listopad, tak?
Przy okazji odpowiedzi tego pana mówi on o przyczynie niejako, dlaczego świętujemy poważnie. Tak jak stwierdził, mamy inną historię niż Ameryka. Ameryka nie miała do czynienia z zaborami, nie miała do czynienia z usunięciem kraju z mapy świata. Amerykanie mieli poniekąd łatwiejszą drogę do odzyskania niepodległości, w końcu byli pierwsi. Również miesiąc, w którym obchodzimy, ma znaczenie, tak według odpowiedzi tego pana, gdyż Amerykanie obchodzą w lipcu, czyli w miesiącu, gdzie jest ciepło, więcej ludzi na ulicach jest i dłuższy dzień też jest i mogą bardziej wzniośle to świętować, a u nas listopad ponury niestety, bo to w końcu polska złota jesień. I tak no niestety jest, prawda? Zgadzasz się ze mną?
Owszem, zgadzam się z tobą, Filipie, ale zauważ, pojawia nam się tutaj znowu jeden wspólny mianownik, znaczy w sumie dwa wspólne mianowniki. Po pierwsze, Pogoda i sam charakter całej pory roku. Smutek, szarość, buro, pochmurno, deszcze, zimno. Druga sprawa zaś to pamięć historyczna, która znowu jest tutaj wyciągana na pierwszy plan. Tradycja, czyli rozpamiętywanie. Zgadzam się z tobą. Problematyka odzyskania niepodległości nasza, a Amerykanów jest kompletnie inna. Nasze państwo było niegdyś siłą, a później zostało brutalnie i momentalnie usunięte z mapy. Stany Zjednoczone zaś poprzez kształtowanie się, poprzez odzyskanie niepodległości niejako zaczęły się kształtować. Mamy tutaj konflikt pamięci historycznej, ale nie zmienia to faktu, że błędna myśl całego święta, czyli rozpamiętywanie tego wszystkiego, jest nadal myślą przewodnią wielu Polaków, którzy chcą po prostu się dołować, w mojej opinii.
Może koncert, który skończyłby się wielkim show fajerwerkowym, dałby coś w tym kierunku?
Myślę, że tak, ale również ogrzałby te skute listopadowe serca, które po prostu aż radują się na myśl o patriotyzmie.
Wtedy promienienie tych serc byłoby widoczne na całym świecie, byśmy dali przykład pięknego świętowania naszej niepodległości.
I dzięki temu Polska zostałaby zauważona na arenie międzynarodowej i zapamiętana jako nie smutny i zadufany w sobie naród, ale jako ludzie otwarci, ludzie, którzy cieszą się z tego, kim są, jak żyją i gdzie żyją.
No, moim zdaniem powinno się zacząć jakimś przemówieniem i marszem, a potem reszta powinna być tak jak na przykład 4 czerwca w Ameryce. Powinniśmy to świętować.
Moim zdaniem święta powinny być obchodzone hucznie, żeby więcej Polaków pamiętało o dobrych czynach i waleczności naszych przodków.
A czy w tym nie ma miejsca na zadumy poprzez ofiary poniesione przez naszych rodaków?
Jasne, ale podczas hucznego obchodzenia więcej Polaków będzie pamiętało.
Ja uważam, że ludzie powinni świętować, bo są patriotami, tak? A patriotyzm teraz nie jest w cenie, więc tylko tyle.
Chciałem się skupić na tej pierwszej wypowiedzi, gdyż jeden z naszych rówieśników, co jest dowodem na to, że jednak i my chcemy, osoby w naszym wieku czują to, że i radość, i smutek można połączyć w naprawdę ciekawą rzecz. Pierwszy ankietowany wypowiedział się o smutnym początku i radosnym rozwinięciu. Wydaje mi się, że właśnie tak powinno wyglądać każde święto. Pamiętajmy, ci, którzy odeszli, odeszli, ale walczyli o to, gdzie teraz jesteśmy. Ale radość z tego, że możemy być wolni i radość z tego, kim jesteśmy, również powinna być celebracją i to jeszcze bardziej huczną. Świadczy to o tym, że chcemy o tym pamiętać, ale też chcemy się cieszyć z tej głównej myśli, z tej wolności i radości, z tego, kim jesteśmy, z tego, jak ci właśnie starsi pozwolili nam się kształtować.
W pełni się, Maćku, z tobą zgadzam. A wracając do wypowiedzi kolegi, bardzo fajnie powiedział o koncepcie, żeby zacząć smutno, skończyć radośnie, albowiem to przypomina historię. Zaczęło się smutno, gdyż zabrali nam kraj, a skończyło się radośnie poprzez odzyskanie niepodległości, więc taka metoda świętowania od smutnego do radosnego, jak najbardziej, moim zdaniem również, byłaby na porządku.
Bardzo ciekawa analogia, Filipie, w pełni się z nią zgadzam.
Można połączyć, można się i bawić poważnie i wesoło i poważnie. Nie musi być jakichś chuligańskich wybryków, 10 pochodów i tym podobnych.
Przykład tej pani pokazuje nam, że między starszym a młodym pokoleniem, jak i między obchodzeniem dość poważnie i dość radośnie, można dojść między tymi dwiema kwestiami do kompromisu.
Bo to w końcu już nie średniowiecze, a już współczesne czasy, musimy się dostosować.
Nie oszukujmy się, Święto Niepodległości potrzebuje czegoś w rodzaju renesansu. Mam nadzieję, że znajdzie się w końcu ktoś taki, kto wyjdzie z inicjatywą i zmieni to. Po prostu, żeby osiągnąć taki wspólny cel, czyli wspólną radość. No bo nie oszukujmy się, radość pokrzepi patriotyzm.
Wydaje mi się, że powinniśmy to wyważyć. To znaczy, z jednej strony wiadomo, to jest ważne święto, więc dobrze by było, żeby było obchodzone poważnie, ale ponieważ mamy taką kulturę, która bardzo lubi śmiech i bardzo lubi rozrywkę, to też dobrze by było w pewnym momencie spowodować, że nawet młodzież poprzez zabawę, poprzez takie radosne przeżywanie tego święta niepodległości będzie bardziej zainteresowane obchodami, tak, tego święta. No i wiadomo, jeżeli chodzi o młodych ludzi, to wtedy im mniej napuszone obchody, tym lepiej dla nich, tym są bardziej zainteresowani. Więc myślę, że tutaj fajnie by było to wyważyć, tak? Nie zapominać o tym, że to jest poważne święto, że tutaj należy się odpowiednia estyma tym ludziom, którzy zginęli w obronie wolności, ale też, żeby to nie było takie bardzo poważne, żeby też ten młody człowiek mógł znaleźć w tym odrobinę zainteresowania właśnie poprzez takie elementy zabawowe.
Myślę, że wypowiedź tej pani jak najbardziej może zakończyć nasze dzisiejsze rozważania na temat Święta Niepodległości, gdyż, tak jak stwierdziła ta pani, można wyważyć obie części i poświęcić część dla pamięci, dla zadumy, a część dla radości. Prawda?
Owszem, jest to idealny przykład tego, że nie musimy być spolaryzowani między istnym patosem a euforyczną radością. Idźmy na kompromis, połączmy to. Bawmy się wspólnie, ale i pamiętamy o tych, którzy odeszli i o tych, którzy walczyli o tą wolność. 11 listopada to święto niepodległości, czyli wolności, radości, bycia osobą Nieuzależnioną od nikogo. Po prostu samodzielności i tego, że możemy sami decydować o sobie, a nikt nam niczego nie narzuca.
Dziękujemy za wysłuchanie naszego dzisiejszego podcastu, który zrealizował
Maciej Paprotny z Zespołu Szkół nr 3 w Szczytnie.
oraz Filip Włodkowski z Zespołu Szkół nr 1 w Szczytnie.
Zapraszamy na następne odcinki naszego podcastu. Cześć!
Cześć!